Krzysztof Czub, Puls Dnia.
ósma czterdzieści. Krzysztof Czub pomagał wczoraj kupcom, a my będziemy pomagać całemu światu, bo tak naprawdę ta dziedzina sprawdza się chyba w każdej dziedzinie naszego życia. Ale zaczniemy sobie od filmu, który obiegł kilka tygodni temu polskie media. Studenci S G H dawali sobie w twarz. O co chodziło? Za chwilę wyjaśnimy. Oni się tak okładali po twarzach przez dwie minuty, a na samym końcu była niespodzianka. Był coach. Tylko no właśnie, czy to był profesjonalny coach? O to zapytam moich gości w studiu. Hanna Caplewska, akredytowany coach I C F. Witam panią bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
I pan Adam Bekier, wykładowca Kolegium Da Vinci i również akredytowany coach I C F. Na samym końcu tego filmu, państwo widzieli ten film na pewno, prawda?
Tak.
To będzie dobry też sposób na szkolenie przyszłych coachów, że tak nie powinno się robić?
E, możliwe, ale wolimy pokazywać dobre praktyki.
Okej, dobre praktyki, no ale w mediach się sprzedają złe praktyki, w mediach się sprzedaje krew, błędy i to był błąd.
Raczej. Coachingu. Tak, na pewno to jest ta droga, którędy, którą coach nie powinien kroczyć. Tak?
Ja bym tutaj dodał, że to w ogóle miało niewiele wspólnego z coachingiem. Po pierwsze była to sytuacja szkoleniowa, po drugie była to sytuacja, w której naruszone, w mojej opinii, tak na podstawie tego filmu, były granice uczestników. I tak jak Hania tutaj powiedziała, pokazując dobre praktyki, to co należy robić, to co się powinno robić, nie ma sensu koncentrować się w aż tak mocnym stopniu na tym, na tego typu sytuacjach.
Kim jest coach tak naprawdę? Przepraszam za to pytanie, to teoretycznie zjawisko jest już znane, ale myślę, że nie wszystkim. I dlaczego mówimy coach, a nie trener?
Coach jest zupełnie inną osobą niż trener. <clears throat> Coach inspiruje klienta do jakby poszerzania swoich horyzontów, do przekraczania swoich psychicznych i fizycznych barier po to, żeby osiągać swoje cele. On go inspiruje, towarzyszy mu w tym, pokazuje ścieżki, natomiast nie mówi, jak ma robić. Trener trenuje, coach inspiruje bardziej. Mhm. Relacja między coachem a klientem jest partnerska, mhm. czyli zupełnie inna niż tutaj widzieliśmy na tym Nie ma ekspertów, nie ma tych, którzy są mądrzejsi. To jest partnerstwo w tym procesie i taki wielki szacunek do klienta i do jego, do jego problemu i do procesu.
Mhm. Ja bym dodał, że coach to jest przede wszystkim taka rola zawodowa. To jest fach. I tak jak pan powiedział na samym początku, że będziemy ratować świat, zadaniem coacha nie jest ratowanie mhm. świata, tylko jest praca po prostu z klientem, który przyjdzie zgodnie z jakimś przyjętym kontraktem, wedle ustalonych reguł i norm, których tutaj akurat odwołując się do tego filmu raczej nie było. Ujmując to metaforycznie, można by powiedzieć, że w coachingu klient przychodzi i chce dotrzeć do jakiegoś celu. To jest takie słowo klucz, cel. Mhm. Ale nie ma mapy, nie wie jak tam dotrzeć. I zadaniem coacha jest nie tyle poprowadzenie klienta do tego celu, co taka pomoc w tym, żeby klient zrzucił swój plecak i znalazł mapę. I razem wespół z coachem, ale tak ramię w ramię, właśnie na zasadach partnerskich, do tego celu doszedł.
Okej, ale niektórzy z was się śmieją, niektórzy was wyszydzają i e, twierdzą, że wy jesteście takimi e, nie do końca wykształconymi psychologami.
To prawda, jest negatywny oddźwięk mhm. społeczny, zwłaszcza po tego typu filmach, czy <clears throat> w związku z tym, że na rynku pojawiło się bardzo dużo niewykształconych osób. Mhm. Natomiast warto to rozgraniczyć, to znaczy rozgraniczyć pomiędzy coachem a mówcą motywacyjnym, czyli osobą właśnie, która wychodzi przed tłum, mówi, inspiruje, ale w taki sposób, macie to zrobić, zróbcie to, czy przełamując granice na przykład.
Okej.
Wielokroć w sposób narcystyczny. Taka osoba syci się właśnie klientami, nie dając im siły. Coach robi zupełnie inaczej. I tego właśnie uczymy w Kolegium Da Vinci, właśnie całego procesu łącznie z bardzo solidnymi podstawami psychologicznymi.
Okej, cały proces. To ja mogę Państwu pokazać jeszcze jeden film. Też na pewno go znacie. Ja poproszę może e, właśnie już w tym momencie prezentację tego materiału. Pamiętacie Państwo e, takiego pana, który no właśnie miał przekaz ewidentnie do jednego człowieka. Wie pan już, o co chodzi? O co chodzi?
Jesteś najlepszy.
Jest zwycięzcą.
A, jesteś, tak, tak, tak.
Tak.
Wielokrotnie mnie o to pytano.
Pokażmy ten film. No właśnie, no to ja za chwilę też zadam to pytanie. Mam nadzieję, że uda się zaprezentować chociaż krótki fragment tego nagrania.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Będziesz walczyć dzielnie przeciwko przeciwnościami losu. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Co zrobisz, to upadniesz, wstaniesz, podniesiesz się. Będziesz biec dalej. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Wszyscy dookoła będą się śmiać z ciebie i mówili, że jesteś bezwartościowy. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
No i tak, wszyscy jesteśmy zwycięzcami po tym filmie, ale to też był kamyczek do waszego ogródka, że coache nie do końca mają poukładane w głowie i tak naprawdę każdy może zostać coachem.
Nie bardzo. Nie, właśnie to nie każdy. To musi być też odpowiednia postawa. To, to też jest, tak jak powiedział Adam, że to jest zawód, ale to też jest, zobowiązuje do czegoś, czyli do pewnej postawy takiej wobec życia i wobec drugiego człowieka, dużo takiej empatii, zrozumienia dla niego, ale też stosowanie kompetencji. My mamy jedenaście kompetencji coacha i mamy swój kodeks etyczny, który musimy się za każdym razem okazywać. Każda sesja coachingowa jest poprzedzona takim kontraktem i do tego jest zawsze dołączany kodeks etyczny i omawiany z klientem. Jeżeli chodzi o motywowanie, mhm. klient powinien być zmotywowany, powinien sam się motywować i powinien być zmotywowany do tego, żeby zmieniać i, i osiągać swoje cele. Natomiast jeżeli my idziemy za klientem, czyli to klient mówi, czego chce, my nie mówimy klientowi, tak jak tutaj na tym mhm. filmie, tylko klient określa to, czego chce, poprzez, pobudzany, przez, inspirowany poprzez nasze pytania.
Czyli panu, panie Adamie, nie zdarzyło się do nikogo mówić, kim jesteś, jesteś zwycięzcą.
Byłoby to przekroczenie granic. Mhm. Zadanie coacha, tak się mówi o tym coacha takiego powiedzmy wykształconego, polega na tym, żeby zadawać pytania. Mogę zadać pytanie, kim jesteś, mhm. ale nie odpowiem, jesteś zwycięzcą, bo to już jest w pewnym sensie naruszające i tak naprawdę to pokazuje moją percepcję klienta, a nie jego własną. Chodzi o to, żeby klient sam zobaczył, kim jest. Poza tym druga sprawa to jest takie urealnianie, czyli tak naprawdę oprócz tego, że klient sobie zdefiniuje cel i znajdziemy mapę do tego celu <clears throat> i będzie chciał dążyć to, do tego celu, to podstawowe pytanie jest takie, czy to jest realne? Czy jesteś w stanie to zrobić? Nie każdy z nas jest zwycięzcą, raczej warto podejść do tego w taki sposób, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy i to jest okej. Rzeczywiście, tutaj też zgodzę się z Hanią, z założeniem takim, że obowiązuje nas kodeks etyczny. Czy I C F-u, czy innej organizacji, czy taki nawet własny. Profesjonalny coach podlega superwizji, to znaczy cały czas sam jest w procesie własnym coachingowym, w którym koryguje swoje błędy, czy wnosi na warsztat rzeczy, które mu się nie udały, czy które mu poszły trochę inaczej, ale przy wsparciu innego coacha czy terapeuty.
Okej. Komu najczęściej pomagacie? Jest jakaś taka grupa? Politycy. To chyba najbardziej wszystkich interesuje. Prezydent Andrzej Duda bez kartki czyta, jest taki pewny siebie. Czy myślicie, że on ma swojego własnego coacha?
No to by było domyślanie się. Pewnie ma. Pewnie ma jakiegoś trenera osobistego, nie wiadomo czy coacha, ale na pewno jest ktoś, kto się opiekuje jego wizerunkiem. Mhm. Ja myślę, że do nas przychodzą bardzo różni ludzie. Ja, ja mogę powiedzieć za siebie, że to są tacy, którzy albo chcą rozwijać ka- karierę, albo chcą otwierać własne działalności, albo chcą, to są menedżerowie dużych firm i korporacji, którzy chcą rozwijać swoje kompetencje.
Tak.
Właściwie coachingowi może podlegać każdy, kto chce i jest gotowy na coaching, tak? Czyli na taką formę pracy.
Myślę, że to jest kwestia właśnie, po pierwsze trudno odpowiedzieć za coachów, kim mhm. jesteście. Ja mogę odpowiedzieć za siebie. Pracuję z ludźmi, którzy chcą coś zmienić. Głównie jest to środowisko biznesowe, w którym takie tradycyjne formy szkoleń już się trochę przejadły. Menadżerowie chcą w jakiś inny sposób zmienić coś. Tutaj właśnie kwestia chęci zmiany jest bardzo istotna. No i potrzebują jakiegoś nowego sposobu. Przy czym dodam, mhm.
I to jest ten nowy sposób.
że jest to współpraca, a nie pomaganie.
Okej. To na sam koniec może nie powinienem tego pytania zadawać. Nie należycie do najtańszych, prawda? Osób, które pomagają. Skąd te ceny się biorą? Bo na przykład jak czytałem e, tego pana z S G H, no tam kilka tysięcy za, za dzień.
Jakie?
No to skąd ja wezmę takie siano?
Ja myślę,
Ja nie wiem, czy on, przepraszam cię, mhm. nie wiem, czy on tyle po pierwsze dostaje. Myślę, że to może być jakiś rodzaj strategii marketingowej. Całą kwestię weryfikuje rynek tak naprawdę. Mhm. Można sobie ustawić na stronie internetowej po pięćdziesiąt tysięcy za sesję, ale pytanie, kto nam za to zapłaci i kto za to realnie płaci. Mhm.
ja myślę, że faktycznie rynek to weryfikuje. To są może jednostki w Polsce, które zarabiają duże pieniądze, naprawdę, nie wiem, olbrzymie za jedną sesję, natomiast średnia rynkowa i średni portfel będzie na pewno mówił, że niestety nie, nie, nie stać mnie, tak? Mhm. Także te ceny są bardzo różne. My w swoim tam nawet kodeksie etycznym i w swoich wartościach, jeżeli ktoś kogoś nie stać na, na taką sesję, to dajemy ją gratis. Mamy różnego rodzaju eventy, organizujemy poprzez I C F takie światowe eventy jak Coaching Week czy Drogowskazy Kariery, gdzie dajemy te sesje i warsztaty gratis dla tych ludzi, którzy, dla których nie stać.
Warsztaty gratis dają, nie dają po twarzy i dobrze, bardzo, <laughs> bardzo dziękuję za to spotkanie.
Nie.
Hanna Caplewska, certyfikowany coach I C F i Adam Bekier, wykładowca Collegium Da Vinci i również akredytowany coach I C F. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
My teraz się na chwilę rozstaniemy, a po krótkiej przerwie spotkanie z Remigiuszem Kozińskim.